Eryk chce się zdrowo odżywiać, bo myśli, że to spodoba się jego dziewczynie. Tymczasem kolega jest zdziwiony, że uczeń zajada się surowymi warzywami.
Też?
Nie, dzięki. Mam swoją bułkę z szynką.
Też taką lubię, tylko że ta pasta warzywna Nikoli, no to jest odkrycie.
Hej, Eryk!
Hejo.
Wow, widzę, że wcinasz śniadanie. Jak ci smakuje?
No ej, to jest wyśmienite, uratowałaś mi tym życie.
No to bardzo się cieszę, bo wpadłam na super pomysł. Będziesz teraz się zdrowo odżywiał razem ze mną i będziesz się czuł świetnie.
Aha, no to Eryk od dzisiaj je tylko ogórki i szpinak.
I wyjdzie mu to na dobre, wiesz? Czy ty, jak nakładasz sałatę na swoją bułkę, to sprawdzasz, czy nie była pryskana albo czy nie rosła koło ruchliwej drogi, co?
Słuchaj, ja to robię tak. Biorę liść, odrywam i kładę na kanapkę. Proste.
No to smacznego, same pestycydy.
Dziękuję.
A ta bułka na pewno ze spulchniaczami, a szynka zawiera całą tablicę Mendelejewa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, Nikolka, możesz mi pomóc?
Jasne.
Przyniesiemy pomoc z magazynku.
Ej, Nikola, to było pyszne.
No chyba żartujesz.
Nie. Spoko było to śniadanko Nikoli i cieszę się, że się tak zajarała tym zdrowym odżywianiem. Jeżeli chce, żebym się dobrze odżywiał i będzie mi codziennie przynosić takie jedzenie, to ja w to wchodzę.